Siemanko ziomeczki, jestem Koper91, witam was w moim pierwszym odcinku, powinien być drugi, ale jest pierwszy, bo tamten usuwałem z powodu, że pokazałem kordy. Zrobiłem cenzurę, ale na drugim niestety chciałem zobaczyć FPS i zapomniałem, a już wrzuciłem film, także nie mogłem tego zmienić. I co? Jest ktoś? Jakubas, nie ma. MG Street. Dobra, ja pokampię na jabłka. I będę stąd ruszać w pośpiechu, bo tutaj... Ja pierdzielę. Nie, to jest taki bardziej filmik informacyjny, także... To w ogóle nie ma sensu. Żebym to nagrywał. Dalej. Deszcz pada. Dobra. No to... Trzymajcie się. Cześć.